Przez drogę walczymy z mrokiem. Chcemy wiecznej ciszy. Pali się nasz most. Natura przyciąga różne rzeczy. Aura wchłania się. Pragnę ciszy, chcę ciszy. Nie dam się, chcę milczący spokój. Pragnę ciszy, chcę ciszy. Nie dam się, chcę milczący spokój. Milczący spokój. Przez morze szczerości wyznać chcę Tobie, że nasz świat nigdy nie zgaśnie, zgaśnie. Jest taki niewinny, prawdziwy i potrafi docenić. Jest pełen życiowych kolorów. Z pozoru zwykły, a tak naprawdę nieziemski. Pragnę ciszy, chcę ciszy, nie dam się, chcę milczący spokój. Pragnę ciszy, chcę ciszy, nie dam się, chcę milczący spokój. Chcę milczący spokój, pełen diamentów, szczodry, patrzy się na nas z nieba. Wilczy się jak, jak kwiatki. Chcę milczący spokój. Milczący spokój.